Znikałaś gdzieś w domu nad Wisłą. Pamiętam to tak dokładnie.
Uczniowie zespołu szkół nr 1 w Brodnicy podsumowali dwuletni program Comenius. Brodniccy gimnazjaliści odwiedzali się wzajemnie ze swoimi rówieśnikami z Portugalii, Turcji, Finlandii, Czech, Litwy i Niemiec. Projekt nosił tytuł Moja mała ojczyzna w Europie, bezdomni w Europie.
Projekt Heimatlos in Europa, czyli Moja mała ojczyzna w Europie i bezdomność w Europie, właściwie trwał 3 lata, z tym, że rok to był taki czas pracy cichej, czyli między nami partnerami przez wymianę maili na Facebooku, na Skype'ie, a potem to była już taka praca z młodzieżą i w szkole, i oczywiście w państwach czy szkołach goszczących. No i tutaj są tacy partnerzy jak Portugalia, Finlandia, Niemcy, Litwa, Czechy i Polska. Oczywiście Turcja, która co prawda w Unii nie jest, ale bardzo chce, bardzo aspiruje jako państwo i też ta szkoła, która tam była, do Unii. No i taka powstała wspólna grupa, która chciała razem być. Kontakty nasze z Zykę, czyli ze szkołą z Niemiec, właściwie już trwały wcześniej, wiele, wiele lat wcześniej. Pierwszy projekt, który tutaj był robiony w szkole u nas, wspólnie z nimi, między innymi, to był projekt w 2002 roku, który się skończył. I ten projekt uzyskał nagrodę Europrodukt, i to była jedna z 10 szkół w Polsce. No taki sukces naszej szkoły. Czechy i dwie miejscowości, mała miejscowość Odry przy granicy polskiej i Praga.
Comenius jest nam znany od lat kilkunastu, bo to jest kolejny projekt. A dlaczego idea? Bo uważamy, że jesteśmy wszyscy Europejczykami bez wielkich haseł. Lubimy poznawać nowych ludzi, lubimy coś robić, lubimy działać aktywnie, a to jest najlepsza forma, żeby poznać innych, ale i poznać siebie. Poznajemy uczniów z innej strony, nawiązujemy lepszy kontakt. To pozwala nam lepiej również w szkole funkcjonować, ale pozwala też przygotować uczniów do przyszłego życia. I myślę, że to jest taki największy kapitał dla nas i dla nich.
Jednym z elementów projektu było przygotowanie przez każde państwo walizki z charakterystycznymi przedmiotami danego kraju, które uczniowie przesyłali między sobą.
W naszej walizce umieściliśmy ulotki promujące nasz region, charakterystyczne maskotki i lalki, które posiadają nasze polskie ludowe stroje.
Uczniowie przygotowywali także książki kulinarne z tradycyjnymi potrawami oraz prezentowali tańce ludowe. Wydane zostały także albumy i kalendarze.
I to jest właśnie jeden z pierwszych produktów tego projektu.
W tym projekcie właśnie mój udział był, myślę, że największy z całej tej grupy, bo byłem na wyjeździe i w Czechach, i w Niemczech. Właśnie w Czechach prezentowałem z moją koleżanką Agatą taniec Polonez. Jeszcze właśnie napisałem list imigranta. No i w Niemczech właśnie mieszkałem też u bardzo miłej rodziny. Otworzyłem się na ludzi, tak zobaczyłem kawałek świata, jak to wszystko wygląda. Zobaczyliśmy, jak funkcjonują ludzie w różnych częściach Europy. Podszkoliliśmy nasz język angielski. Bardzo dużo plusów. No i znajomości, wspomnienia na całe życie.
W projekcie uczestniczyłem w wyjeździe do Czech i tam właśnie w Czechach były zorganizowane zajęcia, warsztaty teatralne, w których braliśmy udział. Dzięki tym warsztatom właśnie mogliśmy rozwijać swoje zainteresowania teatralne, no i poznać się od drugiej strony, takiej właśnie, takiej teatralnej. Oprócz tego ja byłem odpowiedzialny za dokumentowanie całego wyjazdu. Robiłem zdjęcia i właśnie archiwizowałem cały ten wyjazd, uczestników wszystkich, którzy brali w tym udział i czym się zajmowaliśmy.
Byłam na wyjeździe z Comeniusa w Niemczech, w szkole w Syke. I przygotowywaliśmy się już wcześniej do tego wyjazdu. Jednym z naszych zadań było napisanie przedstawienia i właśnie mój scenariusz został wybrany do tego, żeby przedstawić w Niemczech. Mieliśmy próby odnośnie tego i potem wystawiliśmy nasze przedstawienie właśnie w Niemczech. I publiczności się bardzo podobało, więc byliśmy z tego zadowoleni, że nasza ciężka praca się opłaciła.
Miasto wspiera projekty europejskie, te, w których uczestniczy młodzież, przede wszystkim dlatego, że to jest przyszłość młodzieży. Jest to jedyna okazja, kiedy nie na filmie, nie czytając książki, ale poprzez bezpośrednie relacje młodzież może poznawać swoich rówieśników. I jak się okazuje tutaj nawet na tym podsumowaniu problemy są wszędzie takie same. I można je rozwiązywać niezależnie od tego, co dzieli młodzież, między innymi dzieli język. I udział naszej młodzieży w tych projektach potwierdza, że to, na co należy kłaść nacisk, to przede wszystkim dobra znajomość języka, bo umiejętność porozumiewania się, umiejętność komunikowania się to jest pierwsza podstawa do rozwiązywania wszystkich problemów.
Program Comenius dał mi możliwość poznania nowego języka, nowej kultury. Poznaliśmy też wiele ciekawych osób i poprawiliśmy język angielski, bo głównie w tym języku się porozumiewaliśmy.
Poznaliśmy bardzo dużo ludzi ciekawych, z którymi nawiązaliśmy znajomość i na przykład ja poznałam kolegę, który potem przyjechał do mnie do Polski w czasie wakacji. No i tak nas ciągnie nasza znajomość.
Pojechaliśmy do niemieckiego miasta Syke, koło Bremy, około 20 km. Mieszkałem u przemiłej rodziny na obrzeżach miasta. Była to, można by powiedzieć, wieś. Dojeżdżałem rowerem do szkoły, a można było w tym momencie poznać nawet krajobraz tegoże państwa oraz tego regionu. W szkole były organizowane zajęcia integracyjne z ludźmi z całej Europy. Można było rozmawiać różne kultury, Można było zauważyć, że nie jesteśmy sami w tej Europie, czyli można było tą wielokulturowość zauważyć, że jestem z Polski. Nie, jeszcze są inne osoby. Można było to zobaczyć i poczuć to na własnej skórze. A poza tym można było jeszcze podszkolić angielski, co było jedną z ważniejszych rzeczy, ponieważ bez tego byśmy w ogóle się nie porozumieli.
Było fajnie, że fajnie w takie programy wchodzić, fajnie jest się komunikować z innymi, z innych państw. No i życzę Wam następnych programów wzięcia udziału, także czy przez różnego rodzaju działania wolontariatu, czy też podczas innych programów, które myślę, że czy w naszej szkole, czy w Waszych szkołach, bo jesteście z innych szkół, też z takiego czegoś skorzystacie. Dziękuję i gratuluję.
A ty się temu nie dziwisz, wiesz dobrze, co byłoby dalej. Jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale.
Myślę, że to jest taki projekt, który ma sens. Z tym, że to jest też nadal praca fantastyczna, że realizowałem pracę w szkole to było taki partnerski monolog.
Czy mi to kiedyś wybaczysz? Działałem tak nieporadnie. Czy to dla ciebie coś znaczy, że kocham cię jak Irlandię?
Ty się temu nie dziwisz, wiesz dobrze, co byłoby dalej. Jakbyśmy byli szczęśliwi, gdybym nie kochał cię wcale.
Nie wcale.